Moi widzowie, zobaczcie, w tym takim pięknym budyneczku jest restauracja i bar Salvador. Rodizio? Rodizio. I tutaj mamy kartę i to jest brazyliańska restauracja z różnymi specjalnościami. I tutaj Wam pokazuję, jakie tutaj są brazylijskie pyszności. Mam ochotę na coś dobrego, ale czy to dobre jest?
Gute ist, du kriegst auch inklusive Salat. Kannst du so viel holen, wie du willst.
To co, gehen wir?
Weiß ich nicht.
Jak radzicie nam iść tutaj, czy nie? Do tej brazylijskiej restauracji.
Ja.
Komm, eventuell gucken wir, wie das alles sieht aus da drinnen.
Pfeffersteak gibt's auch.
Nie no, to sowas müssen wir nicht ganz.
Naja, das, der Burger kostet achtzehn neunzig, ne?
No to so wie überall. A Suppe, Tomatensuppe,
Das ist aber dann nicht mit, mit Dings.
französische Zwiebelsuppe, ja, ja, ungarisch, ungarische Gulaschsuppe.
Das ist nur bei den Sachen dann inklusive Salat.
O, kleine Gerichte vegetarisch.
Ja.
Beilagen. Köstlichkeiten aus dem Meer. O, Fisch ist auch. Saftige Steaks. Steki. Tak to wygląda. A tak wygląda w ogóle w Bremen. Przy bardzo fajnym e, położeniu. Tak wygląda ten budynek od frontu. Taki starszy budynek. Tutaj mamy już nowy. Tutaj jest pasaż handlowy. A tutaj jedna taka, taki budyneczek zachował się z historią w tle. I poczekajcie, wejdę sobie do tego, do tej restauracji. Komm, gucken wir. Ich möchte nur sehen, wie sieht das aus. Das ist das, nie? Rodizio. No zobaczymy, co tam ci... W ogóle bardzo dużo Bremen jest z, z Brazylii ludzi. Bardzo dużo. Znam też dużo osób. Fajnie tańczą ci Brazylijczycy, muszę wam powiedzieć, bo już przetańczyłam z takim Brazylijczykiem, gdzie mój mąż jeszcze on to słyszy. <laughs> Nie, nie żartuję. On, on nawet po polsku nie rozumie. No i tak wygląda. Wow! Patrzcie, byk walczący. Wow! Tak wygląda brazylijska restauracja w Bremen. Czemu Brazylijczycy mają tutaj takiego byka? Dobra, muszę wyłączyć, bo jest muzyka. O, tutaj nawet barek taki jest.